Koronawirus zmienia plany wielu osobom. Zgodnie z zarządzeniem i w związku z trwającym stanem epidemii wszystkie uroczystości pierwszokomunijne w diecezji zielonogórsko-gorzowskiej zostają odwołane. Nowe decyzje dotyczące przygotowania i zorganizowania pierwszej Komunii Świętej zostaną podjęte po ustaniu epidemii i powrocie dzieci do szkół.
Tak bardzo chcieliśmy, by mimo epidemii jednak ten termin pierwszej komunii był, bo mamy pod koniec maja. Jednak okazuje się, że wyręczyła nas kuria biskupia, gdzie wydano oficjalny zakaz planowania Komunii Świętej na maj, że terminy majowe powinny być przełożone. Myśmy już wcześniej sygnalizowali, że jeśli będą takie warunki, jakie są teraz, że nie można się spotykać, jest zakaz zgromadzeń, że planowany termin Komunii Świętej przełożony jest na wrzesień. To jest dziewiętnastego dwudziestego września, sobota i niedziela. W takim porządku, jak to było w maju.
Oznacza to, że majowa Komunia Święta w parafii w Krośnie Odrzańskim nie odbędzie się. Wstępny zakładany termin pierwszej Komunii Świętej został ustalony na dziewiętnastego dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego roku. Termin ten także jednak może ulec zmianie. Konkretne ustalenia zostaną podjęte, gdy będzie możliwość gromadzenia się w świątyni, a dzieci powrócą do szkół.